Jesteśmy już po tych trzech spotkaniach, po trzech panelach, trzech blokach. Właśnie tak jak było powiedziane, Kościół, który kocham, Kościół, który mnie boli, Kościół, którego pragnę. W naszej grupie, w której pracowaliśmy, młodzi mówili szczególnie o tym, że pragną, znaczy najpierw kochają Kościół, <laughs> idąc tym krokiem po kolei, najpierw kochają Kościół za to, za to, że właśnie, że, że jest tą piękną wspólnotą ludzi wierzących, że mogą tam spotkać Chrystusa, że, że mogą tam doświadczyć i mogą być autentyczni też przede wszystkim, być tacy, jaki są w swojej wierze. To, co boli młodych, co mówili, to jest to, że przede wszystkim to, co czasami mówimy, nie, nie, nie zgadza się potem z rzeczywistością. Bol, młodzi, młodych ludzi boli Kościół, który nie jest czuły, który no właśnie podchodzi urzędowo do tych swoich spraw. Bolą te wszystkie głośne rzeczy, które się działy w Kościele i to też na to zwracali uwagę. A Kościół, jaki pragną, to jest ten Kościół, który wpatrzeni w Słowo Boże dostrzegli też, czyli Kościół bardzo mocno Chrystusowy, jeden, bardzo często podkreślani, że to jest jeden Kościół. Kościół, który nie wyklucza, tylko właśnie zaprasza, który gromadzi, który, którego miłość jest tym paradygmatem, który, który no, realizuje się w codzienności.